Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten piękny jesienny dzień na kolejnej prognozie numerologicznej. Z radością witam zarówno nowych widzów, którzy może po raz pierwszy trafili na nasz kanał, jak i te osoby, które wiernie towarzyszą mi co miesiąc, zarówno tutaj, jak i na Instagramie. Dzisiaj będziemy omawiać energię numerologiczne października, czyli pierwszego pełnego oficjalnego miesiąca nowego roku numerologicznego 2025, dlatego że przypomnę, że numerologiczny Sylwester obchodziliśmy 3 września, więc ten nowy rok już się powoli rozkręca. Już czujemy go, no jeszcze tak w 60%, ale podświadomie się na niego przygotowujemy. To nagranie podzielę na dwie części. Najpierw wrócimy do września, aby podsumować to, co się wydarzyło, dlatego że ten chwilowy powrót do energii miesiąca poprzedniego pomoże nam lepiej przygotować się na październik. A w drugiej części skupimy się właśnie na tym miesiącu i zbadam dla Was, jakie energie przyniesie, na jakie obszary warto skierować uwagę, co może nas czekać w miłości, w zdrowiu i co może nas nieco zaskoczyć. Zanim przejdziemy dalej, poproszę Was o nakarmienie algorytmu. Zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. Statystyki mówią jasno, że większość z Was wpada tutaj incognito, oglądając bez subskrypcji. Oczywiście macie do tego prawo, ale będzie mi ogromnie miło, jeżeli dołączycie do naszej Moonsisterowej rodziny. Wróćmy na chwilę do września, który był miesiącem o silnej wibracji dziewiątki, gdzie dziewiątka z miesiąca spotkała się już z dziewiątką z roku, tak? 2025, 2 plus 2 plus 5 to jest 9. Wracam też do poprzedniego miesiąca z tego względu, że wibracja dziewiątki będzie naszym energetycznym parasolem przez cały ten rok, dlatego warto się z nią nieco oswoić, jeżeli jest tylko taka okazja. Dziewiątka, jak zapewne już wiecie, to jest taka liczba, która symbolizuje straty, zniszczenia, zakończenia, ale to jest tylko jej cienista strona, ponieważ ta świetlista strona to humanitaryzm, idealizm i miłość do drugiego człowieka. W Alchemii roku 2025, czyli w horoskopie numerologicznym na nadchodzący rok, pisałam o tym, że ten rok, rok o wibracji 9 dla wielu z nas będzie takim momentem, w którym świat, który znamy, dobiegnie końca. To jest ostatni rok życia w porządku, który znamy i który funkcjonuje w naszej rzeczywistości od 9 lat. I wiecie co? Wrzesień dobitnie to pokazał. Zobaczcie, powódź, która nawiedziła Polskę dosłownie i w przenośni, zalała nie tylko domy, ale i ludzkie życia, niszcząc dorobek wielu lat. Ludzie tracili dach nad głową, środki do życia, zasoby, które gromadzili latami, a przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, tę podstawową potrzebę, jedną z najbardziej pierwotnych dla każdego człowieka. Podstawa, fundament wielu osób związany z czakrą korzenia uległ momentalnej destrukcji. I to jest ciemna strona dziewiątki, moi drodzy. To jest taka energia, która przychodzi jak huragan, zabierając wszystko w mgnieniu oka, zostawiając nas w poczuciu takiego chaosu, egzystencjalnych rozterek, pytań i trudnych emocji.
I my, stojąc pośród tego bałaganu, często zadajemy sobie pytanie, od czego teraz zacząć sprzątanie? Jak to na nowo poukładać? Czy to jest w ogóle możliwe? I mamy w tym takie poczucie beznadziei i wydaje nam się, że nie ma jakichkolwiek perspektyw. I ten rodzaj destrukcji, który dotknął wiele osób w miesiącu o wibracji 9, jest trudny do zrozumienia, dlatego że niektóre straty mogą wydawać się nieodwracalne. Dokładnie jak po tej powodzi. Wielu ludzi czuje się tak, jakby ich życie zostało kompletnie zdemolowane. I w takich momentach często pojawia się myśl, może łatwiej byłoby po prostu wszystko porzucić, rzucić to i zacząć od nowa gdzie indziej. Przenieść się na jakąś magiczną, inną rzeczywistość, gdzie można wszystko poukładać z nowych klocków, a nie odbudowywać życie na zgliszczach. No właśnie, ale październik nam powie, i zaraz to rozwinę, że właśnie na zgliszczach będziemy odbudowywać siebie na nowo i że w tych trudnych doświadczeniach, które nas spotykają, tkwi też nasza siła. Jednak wibracja dziewiątki ma też swoją jasną stronę. Powódź, choć przyniosła tak wielkie zniszczenia, stała się jednocześnie katalizatorem do działań pełnych humanitaryzmu, miłości, solidarności i pomocy. Zobaczcie, jak wiele osób, słysząc o tej tragedii, ruszyło z pomocą, zarówno finansową, jak i fizyczną. Sąsiedzi pomagali sąsiadom, restauracje rozdawały darmowe posiłki, ludzie przyjmowali obcych pod swój dach. To jest ta świetlista strona dziewiątki, energia humanitaryzmu, bezinteresownej miłości, potrzeby działania dla dobra innych, no i dla dobra szerszego ogółu. I zauważcie, co tu się zadziało. W jednej chwili wielu ludzi traci wszystko, ale w tej samej chwili, za sprawą tego samego wydarzenia, ci sami ludzie otrzymują wsparcie od zupełnie obcych osób, co pozwoliło im odzyskać wiarę w człowieka i poczuć, że nie są sami w tej całej tragedii. Zobaczcie, jak jedna wibracja, jedna dziewiątka potrafi działać jednocześnie w cieniu i w świetle. Jedno nie istnieje bez drugiego. Cień i światło zawsze idą w parze. Tak samo jak dzień nie istnieje bez nocy, awers bez rewersu, yin bez yang. I to jest ważne do zapamiętania, kochani. Nie ma czegoś takiego jak tylko zły miesiąc, czy tylko dobry miesiąc, jak tylko zły rok lub tylko dobry, dobry rok. Ja wiem, że wy często poszukujecie jednoznacznej odpowiedzi, takiej stuprocentowej pewności i też bym chciała taką znać, czy to będzie dla mnie dobry rok, czy to będzie dla mnie dobry miesiąc. Jednak każda energia, każda liczba ma swoje światło i cień. I czasami to my decydujemy o tym, w którą stronę tą energią pokierować, a czasami wszechświat, czynniki zewnętrzne, na które nie mamy wpływu, decyduje za nas. Każda wibracja ma swoje pozytywne i negatywne aspekty. Wrzesień, będący miesiącem o wibracji 9, pokazał nam to bardzo dobitnie. Dla wielu z nas był to czas zamykania pewnych spraw, pewnych cykli, żegnania się z tym, co już nie służy, z czymś, co już spełniło rolę w naszym życiu, z czymś, co miało się zakończyć, z czymś, co leżało odłogiem i trzeba było się tego pozbyć. I cały rok taki będzie, słuchajcie, wszechświat będzie nam dobitnie pokazywał, co w naszym życiu wymaga zakończenia. Dla niektórych może to przynieść trudne decyzje dotyczące relacji, dotyczące związków, a dla innych na przykład zdrowia albo pracy.
Może to właśnie oznaczać koniec czegoś, co kiedyś było dla nas ważne, co kiedyś było istotne, czemu kiedyś poświęcaliśmy uwagę, ale już teraz blokuje naszą drogę do przodu, albo jest po prostu już niezgodne z naszym planem przedurodzeniowym i musi od nas odejść, musi się rozpaść. U niektórych może to się odbyć też na planie mentalnym, czyli na przykład pożegnacie jakieś przekonanie, pożegnacie jakieś lęki, które wam towarzyszyły od dawna, możecie pożegnać kompleksy, możecie pożegnać problemy, rozterki natury psychicznej, egzystencjalnej. Zastanówcie się też, co od was odeszło we wrześniu, z czym się uporaliście lub co straciliście, dlatego że w tym obszarze właśnie w październiku możecie wdrażać nowe rozwiązania. Wszechświat, słuchajcie, nie lubi próżni. Jeżeli na przykład pozbywam się czegoś z mojego życia, to na to miejsce przychodzi coś nowego. Załóżmy, że pozbywam się przekonania, że nie dam sobie rady sama jako samotna matka. Tak? Dziewiątka. W jakiś sposób przepracowuję to przekonanie, być może pracą z dziennikiem, być może z psychologiem, a być może z coachem, a być może za pomocą kart anielskich, jakkolwiek. I jednocześnie, mimo tego lęku, który we mnie był, decyduję się stanąć na swoim i zakładam na przykład własną firmę. Jedynka. To jest ta korelacja pomiędzy dziewiątką a jedynką. Pokazanie tego tańca pomiędzy dwiema wibracjami, które jednocześnie coś kończą, ale też coś zaczynają. Zawsze każdy koniec jest czegoś początkiem. Wibracja dziewiątki niestety często nie pyta, czy jesteśmy na to gotowi, żeby coś od nas odeszło. Czasami po prostu przychodzi i zabiera to. Zabiera to, co już nam nie służy, albo to, co nie jest zgodne z naszym planem przedurodzeniowym, żebyśmy mogli zrobić miejsce na coś nowego. Niestety to jest trochę tak jak po powodzi. Czasami trzeba zburzyć coś całkowicie do zera, żeby odbudować lepsze, solidniejsze fundamenty. To jest często proces bardzo bolesny. I tak właśnie mija wrzesień. Numerologicznie jest on pełen emocji, trudnych decyzji, ale także wielkich przemian dla dużego grona z nas. Energetycznie wiele się wydarza, zakańczamy pewne cykle, aby przygotować przestrzeń na nowe. I przychodzi październik, moi drodzy. Październik to miesiąc szczególny, ponieważ jego energia numerologiczna wynosi 1. To jest 10. miesiąc kalendarzowy, w 9. roku, a to oznacza, że jest to miesiąc nowych początków i ogromnych możliwości. To jesteśmy my wobec nieograniczonego potencjału. Jest to czas intensywny, pełen zmian. Zmian, które mogą nadejść niespodziewanie. Jedynka to jest taka liczba, która kojarzy się z przywództwem, niezależnością, iskrą twórczości, taką mocą wewnętrzną, odwagą. To jest męska energia, to jest energia, która zachęca nas do działania, to jest ognista energia, energia inicjatywy, przejęcia kontroli nad własnym życiem. I kiedy energia jedynki działa na nas, mamy okazję zasadzić ziarna intencji, które będą rosły i które będziemy podlewać przez cały rok. Więc to jest dobry moment, aby rozpocząć projekty, aby podjąć działania, które rezonują z naszym sercem i ruszyć w stronę realizacji marzeń.
Ważne jednak jest to, abyśmy pamiętali, że nie wolno nam być biernym, nie możemy wchodzić w postawę ofiary, nie możemy wykazać się brakiem aktywności, dlatego że to może spowodować, że wiele okazji po prostu przeminie niezauważone. Zachęcam Was więc bardzo serdecznie do tego, żeby w tym miesiącu być aktywnymi, pytać, szukać, podejmować decyzje, działać, wychodzić poza strefę komfortu, poszerzać ją, być asertywnym, domagać się tego, co jest nasze, słuchać wewnętrznej prawdy, nie zastanawiać się, czy moje decyzje kogoś usatysfakcjonują, tylko czy usatysfakcjonują mnie, czy ja tego chcę, czy ja tego potrzebuję, czy mnie to odżywia. Miejmy też oczy i uszy szeroko otwarte, dosłownie dookoła głowy, ponieważ szanse są wszędzie, trzeba je tylko w tym miesiącu dostrzec i chcieć je wykorzystać. Na naszej drodze mogą pojawić się sprzyjające osoby, pomocni ludzie lub zupełnie nowe drogi do eksplorowania. Jak sobie myślałam, jakim symbolem mógłby być ten miesiąc, to przyszły mi do głowy dwie rzeczy. Po pierwsze Feniks, który odradza się z popiołów, bo on doskonale oddaje charakter tego miesiąca, a po drugie koło fortuny. Koło fortuny jest 10. kartą tarota. I to jest taki symbol nieuchronności losu i zmienności ludzkiego życia. Ta karta przypomina nam, że nic w życiu nie trwa wiecznie. Ani złe, ani dobre czasy. I choć czasem próbujemy kontrolować wszystko, co nas otacza, to ostatecznie i tak znajdujemy się pod wpływem sił wyższych, na które nie mamy wpływu. Czasami jesteśmy na górze, czasami jesteśmy na dole. I żadna z tych sytuacji nie jest konstant w naszym życiu. I to, jak zareagujemy na te siły, pod których wpływem jesteśmy, będzie miało ogromny wpływ na to, czy nasze życie wypełni się radością, pokorą, rozwojem, czy też takim wewnętrznym lękiem, napięciem i niezadowoleniem. Jak wiecie, to my podejmujemy decyzję, w jakim kierunku chcemy iść, w którą stronę prowadzić energię. I koło fortuny kręci się nieustannie. Dlatego takie trzymanie się kurczowo przeszłości to tylko zwiększa nasz dyskomfort, tylko zwiększa nasz stres, naszą frustrację i po prostu zatrzymuje nas w miejscu. A ten miesiąc zaprasza nas do otworzenia się na niespodziewane zbiegi okoliczności, na uwierzenie, że szczęście sprzyja odważnym. Słuchajcie, niektórzy z nas tak mają, że pewne pomysły w nas dojrzewają jakiś czas. Tak nas drapią po głowie. Na przykład, o, warto byłoby zmienić w sumie pracę, już tak długo tutaj jestem. I tak z tygodnia na tydzień ten pomysł dojrzewa i drapie nas coraz mocniej, bo coraz więcej widzimy, że jednak ta praca nie jest dla nas, że coraz więcej nam tutaj przeszkadza. No i wszechświat daje nam coraz silniej odczuć, że to miejsce już nie jest dla nas, że pora na zmianę. Albo na przykład od kilku miesięcy kiełkuje nam myśl w głowie, że trzeba zrobić remont łazienki, ale wizja tego bałaganu nas po prostu skutecznie powstrzymuje. Jeżeli ciebie coś drapie po głowie od jakiegoś czasu, to to jest ten miesiąc, w którym po prostu trzeba przestać myśleć, przestać zastanawiać się nad tym i zacząć działać. Po prostu.
Wstać i zacząć. Nie czekać na kolejną okazję, nie czekać na następny poniedziałek, nie czekać na później. Tu i teraz działać. Zachęcam Was do tego, ponieważ w kolejnych miesiącach może już nie być tak łatwo, może już nie pójść tak gładko. Oczywiście najbardziej precyzyjne predykcje macie w planerach do planowania miesiąca w zgodzie z energią numerologiczną dla każdej liczby numerologicznej i w Waszej alchemii roku, do której zostawię linka pod nagraniem, jeżeli jeszcze jej nie macie. Tam jest predykcja, która dotyczy konkretnie Was, konkretnie Waszej drogi życia. Ta predykcja, na którą tutaj się spotykamy, to jest takie czytanie ogólne, która również nas dotyczy, ale w nieco mniejszym stopniu niż ta bardziej precyzyjna z alchemii. Numerologia października, taka wibracja wyjątkowej jedynki, bo jest to wibracja odrodzenia. To jest nowy początek, ale nie taki naiwny, słuchajcie, spontaniczny, frywolny, lekkomyślny lub taki nazbyt optymistyczny, przed którym stoi na przykład głupiec z tarota, który dopiero zaczyna swoją podróż w świat, tylko mądry, świadomy, wynikający z doświadczeń, przemyślany, gdzie już mamy pewne zasoby, gdzie możemy z nich skorzystać. I październik daje nam możliwość odrodzenia się jak feniks z popiołów na fundamentach starych doświadczeń, naszych poprzednich decyzji, naszych przeszłych wyborów, może nawet bólu, być może straty, ale stajemy przed szansą zbudowania czegoś zupełnie nowego. I październik to jest ten czas, żeby odrodzić się na nowo. Dlatego pomyśl, w jakiej strefie twojego życia potrzebujesz największej zmiany. Czy jest to praca, czy są to relacje, czy może jest to zdrowie, a może po prostu musisz odbudować całe swoje życie po powodzi. Może to jest właśnie szansa na to, żeby wyglądało inaczej niż dotychczas. Ten miesiąc sprzyja świadomemu kreowaniu własnej rzeczywistości, podejmowaniu odważnych decyzji, słuchaniu swojego wnętrza, swojego głosu. I teraz możemy stworzyć naszą nową tożsamość, do której usiłowaliśmy dojść przez ostatnie miesiące. Pamiętajmy jednak, że aby coś w naszym życiu się zmieniło, musimy przestać powtarzać te same wzorce. Działanie w nowy sposób otwiera nas na nowe możliwości i przynosi inne, lepsze rezultaty. Jeśli więc przesiedzimy ten miesiąc na kanapie, patrząc w ścianę, to nie spodziewajmy się niczego. W październiku funkcjonujmy tak, jakbyśmy dostali czyste płótno, na którym możemy namalować dowolny obraz. Ale tym razem nie jesteśmy już tacy nieświadomi tego, co nas czeka, ponieważ nauczyliśmy się wiele w poprzednich miesiącach. Załóżmy, że byliśmy na kursie dotyczącym technik malowania farbami. I teraz możemy te lekcje wykorzystać. Jeżeli we wrześniu coś od nas odeszło, jak na przykład wieloletni związek, praca, zrozumieliśmy, czego potrzebujemy w życiu, a co nas hamowało, to teraz na tej bazie, na zgliszczach starych doświadczeń, decyzji i przekonań mamy okazję zbudować nową rzeczywistość, nowy sposób myślenia, nowy mindset. I wracając do tej metafory obrazu, to od nas zależy, jakich kolorów użyjemy, jakiej grubości pędzla, jak skomplikowane będą kształty, jakie techniki zastosujemy. Wyobraźcie sobie, że w ciągu roku uda Wam się sprzedać ten obraz. I teraz, jakie profity chcielibyście osiągnąć?
Zadowolicie się drobną kwotą, czy może macie chrapkę na więcej? I w związku z tym, na ile powinniście się w tej chwili zaangażować w ten proces malowania? Pamiętajcie, że działania podjęte w tym miesiącu przyniosą owoce za kilka miesięcy, więc zasiejmy te ziarna z pełnym zaangażowaniem. Październik to jest czas siania. Im więcej czasu poświęcimy na budowanie fundamentów, na użyźnianie ziemi i precyzyjne wkładanie nasionek do otworów ziemi, tym bardziej obfite będą plony, tym łatwiej i lepiej będzie nam funkcjonować w przyszłości. Dla wielu z nas październik przyniesie zmiany i niektóre z tych zmian mogą być stresujące, dlatego że będą po prostu poza naszą kontrolą. Jednak te zmiany, pamiętajmy, że niosą także możliwości, możliwość sukcesu i chciałabym, żebyśmy o tym pamiętali. Kluczowe będzie tutaj nasze podejście, wiara we własne możliwości i takie przekonanie, że dam radę, dam radę. Pamiętajcie, że ten miesiąc jest jak sprzyjający wiatr, który dmucha w nasze żagle, przenosząc nowe szanse, nowych ludzi i nowe możliwości. Trzeba tylko otworzyć oczy i dostrzec tę okazję. Wibracja miesiąca mówi nam: działaj, nie siedź, nie patrz, nie wchodź w syndrom ofiary, podwiń te rękawy, być może będzie ciężko, ale ja cię w tym miesiącu wesprę, ja ci dmuchnę w żagle, ja postawię na twojej drodze pomocnych ludzi, nowe szanse, możliwości, okazje, rozwiązania. Ty jedynie chciej z tego skorzystać, chciej je dostrzec i bądź aktywny. Powtórzę to, co powiedziałam chwilę wcześniej. Jeśli natomiast będziemy siedzieć na kanapie lub zdecydujemy się przeleżeć ten miesiąc w łóżku, to nic się w naszym życiu nie zadzieje. Październik to także miesiąc, który może przynieść powrót do tematów, które były aktywne w lutym. Zastanówcie się, co się wtedy działo w waszym życiu, jakie decyzje podejmowaliście, co próbowaliście zainicjować, jakie plany kiełkowały w waszej głowie. W lutym staliście na rozstaju dróg i wahaliście się, którą wybrać, tą czy tą. I teraz może być idealny moment, żeby zdecydować się na działanie, na wejście na tą drogę takim pewnym krokiem. Takie poczucie, że tak, już jestem gotowa, mogę iść do przodu. To, co kiedyś było tylko pomysłem, właśnie teraz, w tym miesiącu może przybrać bardziej konkretną formę. Może być to projekt, może być to inwestycja, relacja, praca, cokolwiek to jest, teraz jest dobry czas, żeby działać, żeby nadać temu bieg wydarzeń. Słuchajcie, wibracja tego miesiąca działa tak jak aktualizacja systemu. To jest taki moment, kiedy zostawiamy za sobą to, co przeszłe i wchodzimy w przestrzeń wypełnioną nowymi, świeżymi możliwościami. Otwieramy przed sobą nowe, nowe drzwi. I to jest idealny czas, aby spojrzeć w przyszłość i zastanowić się, co my chcemy osiągnąć, co my chcemy w tym nowym roku numerologicznym podlewać, co chcemy zebrać pod jego koniec. Wierzcie mi, że zdecydowanie więcej osiągną osoby, które naprawdę szczerze odpowiedzą sobie na te pytania, najlepiej na piśmie, a nie poświęcą tylko chwilę, żeby pojawiła się ta odpowiedź sama z siebie w głowie. Konkretyzowanie naszych celów, zapisywanie ich zwiększa naszą uważność na szanse i okazje, zwiększa naszą skuteczność, dlatego że my zawsze z tyłu głowy, cokolwiek nie robimy, mamy to, do czego dążymy.
Dlatego w tym miesiącu warto zrobić taki plan na najbliższe 8 miesięcy i odpowiedzieć sobie na kilka kluczowych pytań, koniecznie na piśmie. Gdzie chcę być, co chcę osiągnąć, w czym chcę się rozwijać, jakie zasoby chcę powiększyć, wiedzowe, materialne, emocjonalne, jakie i kto mi może w tym pomóc. Kto mi może w tym pomóc? Po stworzeniu tej listy możecie rozbić ją na mniejsze milestonesy, które będą dla Was drogowskazami na nadchodzące miesiące. I dzięki temu będziemy bardziej uważni na nadchodzące okazje, lepiej zorganizowani. Najlepiej w ogóle zaplanować te milestonesy zgodnie z energią Waszych miesięcy, którą macie rozpisaną w planerze do pracy z energią miesięcy dla każdej liczby numerologicznej. Bo jeżeli na przykład Waszym celem jest zwiększenie swoich kompetencji i chcecie się zapisać na jakiś kurs, to powinniście to zaplanować w miesiącu o wibracji 7, a nie na przykład w miesiącu ósemkowym, w którym będziecie zawaleni pracą i ostatecznie ostatnie, czego będzie Wam potrzeba, to właśnie kolejne obowiązki. Tak z tego korzystamy. Wibracja tego miesiąca przynosi taką energię przywództwa i pewności siebie. I w tym miesiącu wielu z nas będzie stawać przed wyzwaniami, które mogą wydawać się trudne, ale jednocześnie będą doskonałą okazją do zbudowania odwagi. Dlatego zadajmy sobie pytanie już teraz, czy mamy odwagę, żeby przyjąć zmiany, które przyniesie ten miesiąc? Bo może istnieje coś, co nas blokuje lub sabotuje. Czy jest to wewnętrzny krytyk, który podkopuje naszą pewność siebie? W tym miesiącu możemy odczuwać właśnie taki wewnętrzny konflikt, szczególnie w relacji z naszym wewnętrznym krytykiem, który będzie mówił: nie jesteś wystarczająco dobra, nie dasz rady, nie dasz rady, jesteś już za stara albo za młoda, nie poradzisz sobie, nie poradzisz sobie. Albo rodzicom to się nie spodoba. Kiedy usłyszysz te słowa w głowie, podważaj je. Zadaj sobie pytanie, a co jeśli jestem wystarczająco dobra? Co jeśli tym razem mi się uda? A po co ja rozmyślam, co myślą rodzice, co zrobią rodzice, skoro jestem dorosłą, odrębną jednostką, jedynym kreatorem mojej rzeczywistości? Wspomniałam też, że październik przyniesie nowe okazje, nowe znajomości i nowe pomysły. Będzie to miesiąc pełen energii, pełen dynamizmu, no ale także, co za tym idzie, wysokiego tempa. I dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie, aby nie brać na siebie zbyt wielu obowiązków. Uczcie się delegować, odpuszczać to, co nie jest niezbędne. Mimo że energia miesiąca pcha nas do przodu, to warto zachować balans, ponieważ możemy po prostu się poczuć przeciążeni i wypaleni. Stąd tą presję, którą możemy z siebie zdjąć, zdejmijmy. W życiu uczuciowym październik może przynieść nowe miłości, jeśli są tutaj single, także wiecie, rozglądajcie się, albo też odnowienie więzi z obecnym partnerem. Jednak pamiętajcie, że kluczem jest harmonia i równowaga. Ten miesiąc wymaga od nas również czasu dla siebie, czasu na rozwój osobisty, na pielęgnowanie własnych pasji, no i na self-love. Może się także zdarzyć, że październik przyniesie konflikty z męskim autorytetem, na przykład w pracy, albo w rodzinie, albo w innych relacjach społecznych, więc jeżeli znajdziecie się w takiej sytuacji, to postarajcie się działać z rozwagą. Zamiast reagować impulsywnie, dajcie sobie chwilę na oddech, uspokójcie emocje i wyrażajcie swoje zdanie w sposób spokojny i przemyślany.
Mimo tego, że jest to energia nowych początków, to w tym miesiącu nadal możemy próbować coś uwolnić. Możemy wiedzieć, nauczeni doświadczeniem września, że coś od nas odchodzi, dostrzegać to, ale nadal to trzymać kurczowo, nie umieć tego puścić, przeżywać pewne rozterki. Także mimo, że ta energia jest sprzyjająca właśnie nowym początkom, nie oznacza, że w tym miesiącu od nas nic nie odejdzie. Może właśnie w tym miesiącu znajdziemy w sobie gotowość do porzucenia czegoś raz na dobre. Poczujemy moc lub odwagę dzięki tej jedynce, żeby odciąć to od siebie. Zdecydujemy świadomie się czegoś pozbyć, bo ta jedynka może nam dodać zdecydowania, może nam dodać motywacji, jeżeli wcześniej się wahaliśmy. Jeżeli chodzi o zdrowie, to w tym miesiącu zwróćmy szczególną uwagę na górne części ciała. A więc głowa razem z uszami, nosem, oczami, zatokami, gardło i także płuca. Dbajmy też o odporność i jeżeli mamy jakieś problemy zdrowotne, no to badajmy się, nie odkładajmy tego na później, nie odkładajmy wizyty u lekarza. I na koniec, jak zawsze, bardzo Was serdecznie proszę o subskrypcję. Zapraszam też na Instagram moonsister i mój prywatny profil I am Dora moonsister. Proszę też o komentarze, łapki w górę, ponieważ Wasza aktywność motywuje mnie do tworzenia kolejnych wartościowych treści. Dziękuję za Waszą obecność i wsparcie. Do zobaczenia w listopadzie, a to dopiero będzie miesiąc, słuchajcie, bardzo ważny, bardzo ważny, także do zobaczenia za miesiąc. <laughs>